Witam Was! Jak to zawsze bywa w domu drewnianym. W sumie nie ma chyba końcu remontów, ponieważ zawsze coś się dzieje. Jeszcze wiele rzeczy tutaj do końca nie jest skończonych, także dzisiaj kolejny projekt, ponieważ słońce wyszło bardzo mocno, naładowało mi wszystkie akumulatory, więc mogę sobie trochę tutaj znowu podziałać, bo i tak mam teraz nadwyżkę prądu, także zacząłem robić coś, co już w sumie dawno chciałem zrobić. Tak sobie pomyślałem, a w sumie może i nawet nagram coś innego, troszeczkę inny content znowu, bo już dawno nic o jakichś remontach nie było. Także no to co? Co robię? To wam teraz pokażę. Tak, tutaj e, no już widać, to jest wszystko tutaj już, e, zaraz będzie jedno wielkie odkurzanie, jak skończę. Choć odkurzacz też sam jest <laughs> bardzo mocno zakurzony. Garnki też trzeba będzie wysprzątać kotom, bo niestety też się zapruszyły. I tutaj mamy nasze drzwi wyjściowe. Tutaj gdzie się wchodzi do kibelka. <laughs> No wszędzie bałagan, na to nie zwracajcie uwagi, to nie jest muzeum. I te drzwi wyglądały właśnie coś takiego. Czyli tak no dość, dość nieciekawie. Także zacząłem po prostu to sobie tutaj robić. Także to już mamy ładnie wyszlifowane. Już gładziutko, pięknie. I tak sobie to po prostu tutaj szlifuję już zwykłą wiertarką na papierze ściernym. I tak sobie tu po prostu działam z tym. Plan jest, żeby te drzwi po prostu całe oczyścić z tego, bo one też i poobijane były i nie wiadomo co jeszcze. Także ta strona jeszcze jest do zrobienia. To chcę całe sobie tutaj wyczyścić. Problem jest tylko z górą, bo tutaj kiedyś te drzwi ktoś musiał tak przyciąć jakoś niefajnie i one są, o tutaj całe to jest wszystko pokruszone. Także próbuję to jakoś wyprowadzić. Tutaj mniej więcej już to tak wyprowadziłem, o tym, ale no robią się takie zagłębienia, także tu będę musieć pomyśleć, jak to zrobić. No można by to było wyszpachlować, ale mi się to nie podoba, jak to jest wyszpachlowane na równo, także muszę tu jeszcze pomyśleć, może kiedyś dremelkiem po prostu tutaj jakieś wzory wyrzeźbię na tym. Tak też można by było zrobić, bo już kiedyś dremelkiem w drzewie robiłem przeróżne rzeczy, jakieś kwiaty, wazony, nie wiadomo co jeszcze, to tam na suficie kiedyś wam pokazywałem.
Także może jest to tutaj jakiś plan, żeby tutaj jakiś wzór zrobić, tylko jeszcze no nie mam za bardzo pojęcia, jaki wzór by tu zrobić, żeby mi to pasowało w te uszkodzenia. Ale to będziemy myśleć nad tym w jakiś dzień. Później muszę jeszcze wziąć te futryny tutaj wyszlifować też, ponieważ no one też nie są w najlepszej jakości. Górę już sobie troszeczkę zrobiłem. Drugą stronę też oczywiście trzeba będzie całkowicie zrobić, bo ona też no, no nie jest najlepszej jakości. No i później myślę jeszcze, co z tym zrobić, bo to było kiedyś przemalowane tak na szybko i może by to wartało było też to oczyścić po prostu i zrobić to na porządnie. Żeby mi się to po prostu wszystko zgrało tutaj z tym. O, bo tą część wtedy wam pokazywałem. Tam jest mój warsztat yy, z tyłu, także tutaj po prostu to już jest wszystko wyrobione. Ta cała strona. Tu kiedyś było składowisko drzewa. Stamtąd przeważnie czasem wieczorami coś dla was nagrywam na ten moment. E, także to jest z tamtego miejsca <laughs> nagrywane, z mojego warsztatu. Mm, no i to jest ta część, ale teraz jeszcze oczywiście mamy drugą część. I druga część jest z tej strony. Tutaj już pierwsze rzeczy są już położone. Także to już jest pierwsza rzecz jest zrobiona. Ale jak widzicie, tutaj dalej jeszcze jest kupa, kupa roboty. Ale najpierw muszę powolutku to drzewo stąd y, opróżniać. E, także pracujemy. To drzewo tutaj leży już od samego początku, czyli ma gdzieś szesnaście siedemnaście lat. Jest dosłownie suche na proch, a nawet jeszcze, żeby było śmiesznie, to jeszcze się kornik nawet zdążył wdać w to drzewo. Przez to, że ono już jest takie stare. Gdzieś nawet było widać, nie wiem, czy teraz będzie widać. Gdzieś tu miałem takie kawałki, zresztą widać, ile tutaj prochu na tym leży. O, patrzcie tu. To jest wszystko po prostu już kornik w to wlazł. Także trzeba z tym po prostu jak najszybciej uciekać z tym drzewem. I tu po prostu teraz e, będzie później ta ściana też oczyszczana. Będzie tą farbą jeszcze A D R zabezpieczona, tak jak tamto pod spodem. I pójdzie bałazeria po prostu na to. No tu będę mieć też taki nieciekawy przeskok, e, bo jak widzicie, te ściany nie są tutaj proste, także już zauważyłem, bo tego wcześniej nie widziałem, bo tu stało drzewo, jak tutaj byłem, że tu jest właśnie coś takiego. Więc tutaj będę musieć to wszystko obluzować i zrobić takie rusztowanie, żeby to po prostu wyprowadzić na proste, bo jak teraz sobie popatrzymy, to mamy taki skos w tą stronę i później by był w tą stronę. No i to by dość niefajnie wyglądało, także to trzeba będzie tutaj naprostować, żeby to szło po prostu w linii prostej, także to wszystko będzie trzeba odkręcić i zrobić tutaj takie rusztowanie, żeby to szło po prostu po prostej linii i później można będzie dalej z tym jechać. Ale to nie jest projekt na dziś. Dziś się po prostu zajmujemy dalej tym tutaj wszystkim, żeby to najpierw wyczyścić i doczyścić. Także jedziemy dalej z tym.
Dobrze, moi drodzy, drzwi, futryna gotowe. Tutaj jest straszna zadyma się zrobiła, będę mieć tutaj strasznie co odkurzać za chwilkę, także już aż głowa mała. Ale został mi jeszcze ten próg i z tym będzie wielki problem, bo jak ktoś się orientuje i kiedyś szlifował naturalne drewno, które nie było wyheblowane kiedyś, czyli ze wszystkimi zwojami i tak dalej, i wie, jak tam farba do środka potrafi wejść i jak to takim czymś wyszlifować, to nie jest proste. To jest wielki problem, żeby coś takiego zrobić. Tu by trzeba było mieć pewnie piaskarkę. Ale jak sami pomyślicie, jak to brzmi, piaskarka i środek domu, no nie za bardzo. Teraz już jest strasznie dużo kurzu tu wszędzie, a co dopiero jakbym piaskarkę odpalił. Ale drzwi już są gotowe. Oczywiście to trzeba wszystko jeszcze podkurzać, nie? Bo to, to jeszcze, no... <laughs> Futryna też gotowa. Góra, dół. No i został nam ten próg, nie? Do zrobienia. Druga strona też jest gotowa. I później oczywiście odkurzanie. Patrzcie, co tu się dzieje. Jest... I to jest w domu, nie? To nie jest gdzieś tak na zewnątrz czy coś. My to normalnie mieszkamy i chodzimy tędy codziennie. Także tu będzie za chwilkę niezłe sprzątanie. No został mi ten próg. Będę próbować. Ale jak znam życie, to to się i tak pewnie całkowicie nie da. To później by trzeba było dremelkiem i tutaj wyciągać te... Bo to są po prostu między zwojami, która tu farba weszła. I tego się nie da wyszlifować, bo by musiał naprawdę bardzo dużo z tego balka zeszlifować. Albo po prostu no będzie taki czysty balek z niebieskimi zwojami na razie. Zobaczymy. Bo dzisiaj chyba raczej na pewno nie będę już mieć czasu, żeby jeszcze to dremelem robić, bo muszę też wszystko podkurzać, a to już znowu jesteśmy godzinę dalej, zanim to wszystko wyszlifowałem. Także no, ja spróbuję jeszcze pół godziny się tutaj pomęczyć z tym balkiem, z tym progiem. I co z tego wyjdzie, to wyjdzie, nie? To zobaczymy za chwilkę. Także gdzieś z pół godzinki jeszcze sobie tutaj podziałam, bo później muszę już to odkurzać. Dobrze, no i to by było tyle. Ile się dało zrobić, tyle zrobiłem, ale jeszcze nic prawie nie widać na tym, bo po prostu tu jest tyle kurzu, że teraz pierwsze co, to jest centymetrowa warstwa kurzu praktycznie wszędzie. Także no pierwsze co, to trzeba będzie teraz zacząć odkurzać. A odkurzacz wygląda tak, jakby mu się samemu przydało odkurzanie, tak szczerze mówiąc. Także no biorę się za odkurzanie i zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy tego. Bo teraz naprawdę słabo co tu widać, to jest po prostu tak zakurzone, że no nie widać, czy jest gotowe, czy nie jest gotowe. Także biorę się za odkurzanie najpierw.
Dobrze, to mamy wyodkurzane. Efekt jest widoczny, ale nie jest jeszcze to, co to ma być, także to już w inny dzień się tym zajmiemy, bo już mi słońce praktycznie, że zachodzi, także wiadomo, będzie mniej prądu. Także to już na inny dzień. Na razie zostawiam tak, jak to jest, a jak ten próg wyszedł, to wam jeszcze pokażę. Próg wyszedł to tak, czyli no praktycznie tutaj się to udało zrobić. Ja tutaj tego na razie nie ruszałem, bo tu i tak jest wykładzina, także to sobie jeszcze odpuściłem. Chodziło mi tylko o tą górę tutaj. No, tak jak to w naturalnym balku bywa, wiadomo, nie wszystko poszło. To trzeba będzie sobie w jeden dzień wziąć e, dremelek, e, głowicę frezarską do tego i po prostu tu w te randy tym dremelkiem powchodzić i to po prostu wszystko ładnie powyczyszczać. To, co jeszcze zostało, to jest jedyna opcja, jaka jest na ten moment, żeby to po prostu zrobić dremelkiem. I tak samo tutaj te ranty, które zostały, gdzie się po prostu tą głowicą nie da wejść z tej wiertarki. Także to już reszta jest roboty do dremelka i próg będzie praktycznie jak nowy. Ale to już w inny dzień sobie dalej zrobimy. Także takie prace dzisiaj. Także ja wam życzę miłego dzionka. Ja tutaj oczywiście cały ubrany w kurtce i we wszystkim, bo tu się inaczej nie da, bo tu nie ma ogrzewania. I tu jest taka temperatura, jaka jest na zewnątrz. Dzisiaj mamy minus pięć, także mamy tutaj minus pięć. A jak jest minus dwadzieścia, to jest i tutaj też minus dwadzieścia w tej części, bo tu nie ma ogrzewania. No i to jest praktycznie, że no. Także jak trzeba iść do kibelka, na dworze jest minus dwadzieścia, to na kibelku też jest minus dwadzieścia. <laughs> Także to jest taki kibelek do wytrwałych. Tutaj nie każdy sobie poradzi, żeby wytrzymać, żeby mu tyłek nie przymarzł do sedesu. Także to jest zawsze szkoła przetrwania, jak trzeba iść do kibelka, a jest minus dwadzieścia. To wtedy robi się naprawdę ciekawie. Trzeba uważać, żeby się deska nie zmoczyła, bo się przykleisz. <laughs> Także tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej.